Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Cześć, cześć, cześć. To ja, Madi, albo w sumie Piotr Madi Madej. A więc od tego zacznę, że Madi wywodzi się z mojego nazwiska i po prostu ono jest takim fajnym skrótem moim zdaniem i takim przejściem właśnie z Madej na Madi. Moi drodzy, jak możecie sami zobaczyć, plenerek, ubrałem się wyjątkowo dobrze dla Was. Przede wszystkim dla Was, ze względu na to, że zaczyna się nowa era na tym kanale, zaczyna się troszeczkę inny ja. Nie ten sprzed komputera, ale ten, który będzie raczej chciał działać poza swoim biurkiem i poza tutaj działaniem właśnie w świecie komputerów. To oczywiście zostaje, ale przede wszystkim kanał idzie w content, który będzie Was zadowalał i będzie Wam coś dawał od siebie i będzie coś wnosił, myślę, na polskiego YouTube'a. Zacznę po kolei, zacznę dalej od siebie. Moi drodzy, ja nazywam się Piotr Madi Madej i obecnie jestem właśnie właścicielem, ale ogólnie nazywam się i czuję się instruktorem nauki jazdy. Jestem aktywny w zawodzie, natomiast pół roku temu straciłem przyjaciela, straciłem swojego tatę, kompana do życia, straciłem współpracownika, no to po prostu my byliśmy jak dwie papuszki nierozłączki w życiu, natomiast niestety tutaj musiał pójść i szkolić na drogi niebieskie, a więc ja zostałem sam. No i moi drodzy, jak możecie już sami z tego wywnioskować dwie rzeczy. YouTube nie jest dla mnie miejscem do zarabiania, YouTube będzie dla mnie miejscem do zabawy, a to jest bardzo ważne i to bardzo dużo mówi o tym. Kolejna rzecz, no to jak możecie skojarzyć nauka jazdy, no to bardziej content motoryzacyjny. I to prawda. Ogólnie nie nakładam konkretnego kontentu na ten kanał. Kontentem będę ja i chcę, żebym to był ja. Do tego, moi drodzy, chciałbym, żeby ten kanał i ten YouTube dawał coś od siebie, żeby on coś wnosił i żeby coś było przyjemnego. Staram się ogólnie doskonalać tego YouTube'a pomimo moich zasięgów i pomimo tego, jaka jest liczba na kanale. Na przykład się cieszę pewną nowością, jakim jest ten mikrofon, ze względu na to, że najtańsza bestia to nie jest, ale postanowiłem, że jeśli wychodzę w plener do Was, no to trzeba zadbać właśnie dla Was o jakość, no i przede wszystkim postanowiłem na przykład zrobić sobie ten zakup. Moi kochani, co będzie na kanale? Motoryzacja, ale i też będzie dalej takie komentarii. Będę starał się podbić polskiego YouTube'a i mówię to szczerze, będę starał się podbić. Będą różne zabawy i będą różne integracje z widzami, z widzem. Chce mi się to robić i tak naprawdę myślę o tym tylko i wyłącznie o tym. Myślę, że pokażę Wam też troszeczkę motoryzację z innej perspektywy, ale i też ja Was w to wciągnę. Było dużo takich, co właśnie robiło podboje pod filmami i tam nam robili podboje na YouTubie. I moi drodzy, skończyli jak skończyli. Ja osobiście mierzę wysoko i nie chcę, żeby ktoś mi zarzucił, że jestem influencerem albo że jestem jakimś, nie wiem, osobą po prostu, która bierze pieniądze dla siebie i jej główka odbija. Nie o to mi się rozchodzi, tak jak mówię, ja jestem obecnie już w swoim zawodzie, już robię swoje rzeczy, tam sprawdzam się i tam się bardzo dobrze czuję, bardzo dobrze się czuję za kierownicą i również się bardzo dobrze czuję na miejscu pasażera, gdzie mogę właśnie tutaj szkolić i mogę przekazywać swoją wiedzę i udoskonalać to, co się dzieje na polskich drogach. Walczę z tym, bo dosłownie trzeba to po prostu tak nazwać, że każdy instruktor walczy z tym, co się dzieje na polskich drogach, egzaminator również walczy, ale to jest na przykład już na kolejny inny odcinek, bardziej ciekawszy. Natomiast ten odcinek chcę, żeby miał właśnie takie ręce i nogi i żeby on mógł już troszeczkę przejść właśnie z taką początkiem tej ery, o której wspomniałem. A więc żebyście mniej więcej wiedzieli, dlaczego na przykład lepiej was się mnie słuchało w świecie komentarii, ale dotyczącej motoryzacji, opon czy innych właśnie tam odcinków, ze względu na to, że właśnie to ja siedzę w tym i w tym będziemy się sprawdzali. Co będą za filmy? Mogę zdradzić wam, że na pewno pojawi się troszkę tej nauki jazdy. Mogę wam zdradzić, że już mam naprawdę zrobiony cały film dotyczący placu manewrowego, ale w zupełnie innej postaci i tam też kogoś zaczepiłem, żeby się pojawił u mnie na kanale. Zobaczymy, czy tak się to stanie. Do tego będę chciał zrobić małe komentarze dotyczące osoby, o której dalej nagrywałem, niedawno nagrywałem. Natomiast to też będzie już w plenerze. Większość filmów, które mam zaplanowane, będą w plenerze i będę chciał przede wszystkim zrobić przeróżne eventy, eventy charytatywne, ale tak jak mówię i mówię to już oficjalnie, każdy może sobie wyciąć ten fragment filmu, ani złotówka z takich eventów nie pójdzie na moje konto. Ani złotówka. Jeśli będą zbierane jakieś środki pieniężne, jeśli będę zbierać sponsorów, to wszystko zostaje właśnie tam.
Co najwyżej ja mogę przekazywać właśnie swoje środki, ale środki z eventów nie będą trafiały do mnie i chcę, żeby to było jasno i konkretnie powiedziane, bo jest to dla mnie dosyć ważne. A więc motoryzacja, troszkę eventów, wszelakich eventów i dużo zabawy. To jest plan na mojego YouTube'a. Chcę, żeby ten film był póki co na tej stronie głównej mojego kanału, ze względu na to, że to już będzie jakoś konkretnie określało tego YouTube'a i to będzie miało jakieś swoje ręce i nogi. Nie nastawiam się, że ten film będzie miał właśnie jakieś wyświetlenia większe. Nie chodzi mi o wyświetlenia, chodzi mi o to, żeby zrobić taki mały swój twórczy projekt. Ja obecnie jestem tak ustawiony, że mam na przykład teraz podgląd na wszystkie samochody nauki jazdy, które przemieszczają się, no i tak naprawdę patrzę sobie na konkurencję i to mnie na przykład bawi, to mnie w sumie cieszy, ze względu na to, że po prostu bawię się YouTube'em i zaraz wyłączę kamerę i idę w świat do nich i lecę za chwilę do Wordu, żeby podstawić samochód na egzamin i to właśnie jest to takie, wiecie, szybki skok. No i tak samo będą właśnie te filmy polegały. Nie ma tutaj planów na to, żeby nie wiadomo jak bardzo na tym zarobić. Nie chcę na tym, jeszcze raz powiem to szczerze, zarabiać. Ja będę się bawić. Kto chce ze mną zostać, ten zostanie. Do tego, moi drodzy, moje socjale. Moje socjale, one są aktywne, bo co jakiś czas coś wrzucam. Na Instagramie jesteście w stanie się dowiedzieć 2-3 dni wcześniej, że będzie jakiś film, że montuję jakiś film. Czasami wstawiam o 4 w nocy storki, że właśnie skończyłem montaż, a na 10 właśnie lecę do pracy. A więc Instagram to jest takie moje jakieś takie codzienne życie, gdzieś tam wrzucam jakieś ciekawsze rzeczy, czasami się pojawiają właśnie z nauki jazdy, gdzieś tam z firmy. Do tego macie mojego Discorda. Na Discordzie już była jedna zabawa, tam zapraszam wszystkich, bo tam znowu się dzieją rzeczy gamingowe. Jestem streamerem, a więc przejdę od razu do tego, że jestem na Twitchu, streamuję, bo czy jestem streamerem, to może za dużo powiedziane, ale jestem na Twitchu, a więc tak naprawdę tam też jesteście w stanie mnie zobaczyć i to Discord jest połączony z Twitchem i połączony z tym, co się będzie działo też i na YouTubie, a więc zapraszam Was na Discorda, zapraszam na Instagrama. Facebook jest mój, ale Facebook jest taką odłamkiem Instagrama, a więc to, co się pojawia na Instagramie, to i na Facebooku, a wiem, że Facebook troszeczkę odchodzi do lamusa, więc i tam trzeba dużo pieniędzy dawać, a więc tak naprawdę Instagram i Discord. To są takie dwie platformy, gdzie jesteście w stanie się ze mną skomunikować i mnie zobaczyć. Natomiast właśnie jeszcze zostają live'y, stream i tutaj właśnie, tak jak mówię, Discord jest połączeniem Patrzę na zegarek, bo mnie troszeczkę czas goni, a więc <clears throat> teraz tak, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za ten odcinek, ale nie uciekajcie, nie uciekajcie, zostańcie ze mną. Moi drodzy, ja chciałbym was poprosić o jedno, żebyście zapamiętali ten film, żebyście trzymali się właśnie jego i mnie właśnie oceniali pod tym właśnie filmem i względem tego filmu. To jest dosyć istotne ze względu na to, że tak jak mówię, chcę stworzyć coś innego, coś świeżego i coś przyjemnego. I zauważam trend na pewnym YouTubie, gdzie po prostu wszyscy robią content zagraniczny i wszyscy robią content, żeby byli sponsorzy, reklamy i po prostu ładują reklamy tak naprawdę w każdy film. Nie jest to fajne, nie fajnie mi się to ogląda. Wydaje mi się, że jest to za dużo powiedziane, żeby właśnie wrzucać cały czas za dużo zrobione, w sensie za dużo po prostu jest tych reklam na tym YouTubie i w każdym filmie jest jakaś reklama, czy to jakieś giełdy, czy to jakiś tam samochodów, czy jakieś na przykład z CS-a tam stronki. To wszystko tak naprawdę jest po prostu nasycone na tym YouTubie i to nie do końca przyjemnie dla mnie osobiście się to ogląda. Była pewna osoba, którą również komentowałem, ta osoba dawała pieniądze do puszki złość i ta osoba na początku dawała właśnie sponsorów, żeby oczywiście rozwinąć kanał i to jak najbardziej rozumiem. I ta osoba potem jakby zrezygnowała jako tako z reklam, czyli wiecie, ogólnie fajnie się oglądało tą osobę właśnie dlatego, że był cały film poświęcony danemu projektowi, czy kilku projektom i tam nie było gadania właśnie takiego sponsorowania. Ostatnio miałem okazję oglądać film, gdzie właśnie streamer, jak i youtuber zrobił nowy kanał i przez tydzień udawał streamerkę przez AI, czyli facet udawał kobietę i to było przez AI, a więc ogólnie okazało się, że to reklama Nvidii. No słuchajcie, komentarze pod tym filmem były takie 50 na 50, że super reklama Nvidii, super karty graficzne i w sumie to po co było wstawianie takiego filmu, to nic nie wniosło. A więc chcę doskonale wam tutaj przekazywać te treści i fajnie się bawić z projektami. Nie wiem, jak będą długie te filmy, jak możecie zobaczyć, ten film już jest sam długi, a więc ja obecnie wam serdecznie dziękuję na tą chwilę i w sumie możecie udostępniać ten kanał, ale to może z czasem do was jeszcze przyjdę, żebyście mieli po prostu taką możliwość tutaj, wiecie, być i ze mną działać, ze mną coś tworzyć. Chcę, żeby każdy widz czuł się właśnie cząstką tego kanału i mówię to otwarcie, szczerze. To nie chodzi o to, że wy macie być, żebym ja miał sponsorów, tylko żeby po prostu razem coś tworzyć i razem się bawić. I tak jak mówię, te projekty będą naprawdę, naprawdę grube.
Kłaniam się jeszcze raz, pozdrawiam Was i do zobaczenia w fajnych materiałach, bo naprawdę są dobrze przygotowane i będą również bardzo przyjemne, tylko Wy musicie dawać znać, czy Wam się to podoba, czy nie, i będziemy robić. Na razie, cześć!